Cześć, z tej strony diltek, witajcie kochani w kolejnym odcinku i dzisiaj, kochani, ja jestem bardzo podekscytowany, ponieważ po raz pierwszy na moim kanale będziemy otwierać japońskie karty Pokémon. Jeśli jesteście tak samo ciekawi, co trafimy w tym booster boxie, zapraszam do oglądania. Moi drodzy, możliwość otwarcia tych kart Pokémon na moim kanale otrzymałem dzięki sklepowi Karczma Gier. Gorąco zachęcam do wbicia na ich stronę. Możecie tam zakupić właśnie takie booster boxy, czy też inne karty japońskie, także angielskie. Wybór jest bardzo, bardzo duży, także zachęcam do wbicia na sklep Karczma Gier. Macie podany link w opisie, a z kodem rabatowym diltek macie pięć procent rabatu na wybrane produkty. Także gorąco zachęcam do skorzystania z mojego kodu. Jeśli na przykład kod nie będzie działał, zawsze możecie napisać maila do sklepu Karczma Gier z zapytaniem, czy kod rabatowy diltek zadziała na ten produkt. Także ja oczywiście chciałbym podziękować sklepowi Karczma Gier za tą przesyłkę i przejdźmy do otwierania tych kart. Jest to pierwszy raz, jak otwieram japońskie karty. Nigdy wcześniej tego nie robiłem, zawsze to były jakieś tam angielskie, czy jak byłem mały, no to też raczej tam Japonia, yy, no, no byłem mały i no nie interesowało mnie to tak bardzo. No i nie wiedziałem, że te karty japońskie <laughs> są oczywiście yy, w sensie cenniejsze niż te nasze angielskie. Teraz to oczywiście wiemy, nie? Proszę. trzydzieści boosterów, kochani, dzisiaj otwieramy, więc bardzo, bardzo dużo, ale te japońskie karty, pamiętajmy, że mają tylko w sobie pięć kart, więc są troszeczkę cieńsze. Dobra, kochani, przejdźmy do otwierania. Ej, dobra, kochani, tak jak to mówią, chyba everything is ready. Także przechodzimy do otwierania. trzydzieści boosterków. Zobaczymy, czy trafimy coś fajnego. Zaczynamy, nie? Żeby tutaj nie przedłużać, kochani. No ale co? Przekładamy jedną kartę. Jeśli chodzi o nazwy Pokemonów, to powiem wam szczerze, no nie wiem, czy będę pamiętał wszystkie, ale mamy, o proszę, pierwszy traf w naszym tutaj booster boxie i to jest full art. Kurczę, dawno kart nie otwierałem, <laughs> bez kitu. Masakra. Muszę to robić częściej. Wy pewnie byście chcieli, żebym to częściej robił na kanale. Także pamiętajcie, subik, dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Bez kitu, dawno, dawno tego nie robiłem, więc po prostu musicie mi wybaczyć. Zawsze spoko, nie?
Teraz w ogóle tym bardziej po raz pierwszy na kanale japońskie. Także zobaczmy, tutaj nie mamy peliperek jakiś tam się trafił. W ogóle, że tutaj jest, nie, te pięć, to nie jest tak jak w, w sensie w tych naszych angielskich, bo w angielskich mamy tak jakby połączone te wszystkie tutaj karty, a w tych japońskich nie, to jest dodatek Snow Hazard i jeszcze jest Clay Burst. Ten Clay Burst ogólnie jest droższy, ponieważ tam jest ta karta, yy, jak ona się nazywała? Lono? Lono? Jono? Tej naszej trenerki z Pokémon Scarlet, a jak wiecie, no yy, Japonia to zawsze na tym punkcie yy, ma hopsia, nie? <laughs> W sensie zawsze oni by chcieli yy, te właśnie karty trenerek yy, trafić, czy ogólnie chyba trenerów, nie? Więc no tutaj w tym zestawie mamy grusze, yy, więc na razie nic takiego nie trafiliśmy, ale no jest różnica w cenie, jeśli chodzi o dodatek właśnie ten Snow Hazard, który otwieramy, a ten dodatek drugi, który nazywa się Clay Burst, więc nie wiem, czy będę otwierał ten drugi na kanale, zobaczymy. Oj, dobra, coś tam, coś tam chyba się świeciło, <laughs> więc nie wiem, czy nie będzie tutaj czegoś fajnego, no ale no zobaczymy, nie? Slowpoczek, nie, mamy tylko tutaj holo. To nawet nie wiem, jak on się nazywa, ale to jest ta ewolucja tego naszego Pokemona, który tą kulkę tam chyba pchał, nie? Ale jak on się nazywał, to musicie mi wybaczyć, bo naprawdę w Scarlet i Violet grałem bardzo, bardzo dawno temu, więc <laughs> nie pamiętam wszystkich nazw Pokemonów. O, właśnie, to jest ten, <laughs> to jest tamto, to było jego ewolucja. Dobra, więc tu będzie jakieś następne. Sprawdzę, czy wszystko dobrze trzymam, żebyście widzieli ładnie. I mamy Slakinga. No to moi wspierający na pewno będą się cieszyć. <laughs> Nie no, śmieję się. Slaking to tam wiecie, nie? Takie holo. Tutaj właśnie takie jakieś Illustration Rare. Yy, te E X-y. Yy, to właśnie te rarki jakieś takie są karty, które są najbardziej pożądane. Wiadomo, no we wszystkich mamy kartach te komony, nie komony i w ogóle, ale no tutaj widzicie, nie? Taki boosterek Lipton, nie? Jak praktycznie nie ma nawet holo. No i te pięć kart, no nie wiem, dajcie znać w komentarzach, czy wolelibyście, żeby na przykład w angielskiej wersji e, też było coś takiego, nie? No ale no nie wiem, no mi się wydaje, że chyba jak jest te dziesięć kart, chociaż nie wiem, no tu mamy więcej. No nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. Dajcie znać w komentarzach, e, co wy o tym myślicie.
I mamy E X-a pierwszego, kurczę, <laughs> ale nie pamiętam, jak on się nazywał. Mamy trzysta H P, więc na pewno tą kartę sobie włożymy, no bo to jednak nie jest jakiś tam common, ale jest E X. Także kolejny trafik, a w sumie tamten też był E X, nie? Tylko że tamten był full art, to jest taki zwykły. Także zobaczymy. Wiem, że jest jakaś tam wyznaczona ilość, co możemy trafić w tych japońskich booster boxach, więc zobaczymy. Czy będziemy mieli farta? Może trafimy jakąś gruszę, jakąś fajną, e, drogą kartę. Zobaczymy, nie? Bronzorek, Murkrow i Dunsparce. A nie, to, to nie jest ta Dunsparce. A już teraz nie wiem. Ta ewolucja e, druga to jest coś nowego, nie? <laughs> Ciekawe, czy będzie użyteczny w Pokémon Go. Zobaczymy. Także kochani, yy, no mówię, wybaczcie, jeśli coś będzie nie tak. Yy, dawno kart nie otwierałem, więc oczywiście yy, mogłem troszeczkę wyjść z wprawy, ale myślę, że będzie wszystko git, także dajcie znać w komentarzach, czy wszystko jest w porządku, czy coś byście poprawili w tym moim otwieraniu kart. No a tutaj lecimy szybciutko. trzydzieści boosterów, no jednak no takiej ilości na kanale no nie otwieraliśmy, nie? Bo to jednak trzydzieści to dużo. Fakt, że jest te pięć kart, więc nie jest to dycha, ale myślę, że na spokojnie tutaj, o, to jest tutaj jakaś w miarę fajna karta, ale ani to holo, ani to rare, ale fajnie wygląda, nie? No więc ogólnie na te pierwsze dziesięć boosterków, tak, już nawet chyba jesteśmy ponad dziesięć boosterków, no jakieś tam dwa w miarę takie spoko trafy były, ale no nic szałowego, nie? Teraz, czy ja przełożyłem dwie karty? Nie wiem, zaraz przekonamy się, czy nie. Uuu, mamy tego samego, którego ten, ale to już jest Illustration Rare, kochani, więc to bardzo, bardzo ładna karta, taka kurczę, nie? Tutaj nawet są trzy one. W ogóle, w ogóle on shiny fajnie wygląda, tylko nie pamiętam, chyba złoty jest, ale ten Illustration Rare bardzo, bardzo ładny. Taki coś a la kosmos, ale to na pewno bardzo, bardzo ładna karta. W ogóle te, większość tych Illustration Rarek jest bardzo, bardzo spoko, jeśli chodzi o wygląd.
Ale no mówię, no tutaj jeśli chodzi o japońskie karty, no to karty trenerów, nie? To jest takie najbardziej pożądane przez wszystkich. Później te karty, kurczę, są bardzo, bardzo e, drogie. Mamy kolejnego E X-a, jest to Annihilape. Chyba. Chyba to dobrze powiedziałem, <laughs> nie pamiętam. Ale no jestem ciekaw, e, czy jego ewolucja zamiesza w P V P, jak się kiedyś tam pojawi. Mamy tutaj kolejnego E X-a. No i dajcie znać w komentarzach, nie? Czy wam te nowe, e, te gwiazdeczki takie wam się podobają. E, tak jak wam mówiłem, w tym dodatku Grusza. Grusza to jest taka najdroższa karta, e, ale jeśli chodzi o cenę, porównanie do tej naszej e, sklep... Nie, co ja robię? Dobra, jest tam coś. E, porównanie ceny do tej trenerki z Clay Bursta, no to jest przepaść, nie? Dobra, tu mamy tego naszego, to był Titan, nie? W którymś tam momencie Scarlet and Violet, kto grał. Dobra, to jest piętnasty boosterek, więc kochani, jesteśmy na półmetku wszystkiego. Ale no jeśli chodzi o nazwy, to wiecie, no te co tutaj mamy, nie? Jakieś lawdiski, to co, to co wszystko jest, yy, to wiadomo, że no to pamię- pamiętamy. Kurczę, nie pamiętam, ma, ma pistaw, no nie pamiętam, no to musicie mi <laughs> wybaczyć, no bo to jeszcze praktycznie wszystko jest nowe. I zobaczmy, Abomasnow Holo. Yy, ale no z czasem myślę, że na pewno yy, wszystkich tych nazw się później Pokemonów nauczymy, no bo tych Pokemonów już jest ponad tysiąc, nie? Gholdengo, nasz Pokemon. Jeszcze nie mam ewolucji, nie mam setki. Staram się go przetradować, ale nasz Gholdengo jest numerem tysiąc, jeśli chodzi o Pokédex w Pokémon, w świecie Pokémon. Zobaczmy, czy tu będzie coś. Nie, to już jest ostatnia karta. To jest to właśnie, kurczę, że <laughs> w naszych kartach angielskich mamy tą dychę, nie? I tutaj tak naprawdę no, nie liczę, którą kartę przekładam. I już myślałem, że jest, będzie jeszcze jakaś jedna. A tutaj koniec, nie? Pięć kart i wszystko. Mamy Snowerka, yy, Gotorita, no nawet nie pamiętam, jak ta się nazywa. Tych w ogóle spawnów Pokémon Go to już dawno nie było, nie widziałem. Ale no co? Mamy o kolejnego E X-a i jest to nasz legendarny Pokémon. I skończyły mi się koszulki. Legendarny Pokémon z Scarlet and Violet. Dużo memów już jest z nim. Ogólnie w internecie. On się nazywa chyba Wu-Chien. Wu-Chien. Zaraz to sprawdzimy. Mam tutaj tak, Wu-Chien. No, ale to nie jest ta karta.
która Illustration Rare z nim jest droższa, nie? To jest taki zwykły E X-ik, nie? Jeśli chodzi o e, tutaj nasze trafy, nie? No ale co? No mamy jeszcze paręnaście tych boosterów, więc może jeszcze nam się coś uda fajnego trafić. Jak nie, to nie, ale no zawsze jest ten taka adrenalinka, nie? Czy kurczę trafimy? To jednak te karty japońskie to naprawdę, no jak się trafi tą taką najdroższą kartę, no to mega, mega, nie? U nas to te karty to tam do czterysta, pięćset, a tu jest grusza, tak? To jest grusza, ale taka zwykła, nie? U nas jak się trafi, no to tam dochodzą do tych, nie wiem, czterysta euro, pięćset euro, niektóre tam tysiąc euro, czy tam no te Charizardy, no to wiadomo, ale no tutaj taki nowy dodatek japoński i tam już karty koło tysiąc pięćset, dwa tysiące dolarów kosztują, więc no to już jest naprawdę giga kosmiczna cena, jeśli chodzi o karty Pokémon, nie? No ale no co zrobić? Tak już jest, taki jest świat Pokémon w Japonii, nie? Także dobra, lecimy. jedenaście boosterów, moi drodzy, zostało. Tutaj dobrze, że sobie to tak podzieliłem, bo przynajmniej wiem, ile nam zostało do końca. No, ale ogólnie nie ma tragedii, nie? Coś tam trafiliśmy. Yy, I tak właśnie nie wiem, czy jak kiedyś tam słuchałem, czy... Uuu, nie, mamy kolejnego Illustration Rare. Yy, chciałem powiedzieć, że nic nie trafimy, bo <laughs> wykorzystaliśmy nasz ten limit. Nie wiem właściwie, jak to działa, czy to tak naprawdę jest, yy, czy to wszystkim się zgadza, ale mamy kolejne Illustration Rare. Tutaj to najbardziej właśnie te karty trenerów, tak jak Wam powiedziałem. Także jeszcze raz gorąco Was zachęcam do wbicia na sklep Karczma Gier. Pamiętajcie o kodzie rabatowym diltek. Możecie go wpisać. Nie na wszystkie produkty, ale ogólnie, no jakby coś nie działało, to możecie zawsze zapytanie do sklepu Karczma Gier mailowo, czy wszystko jest ok. To był Baxcalibur. Kurczę, coś, coś w tym stylu, nie? Coś w tym stylu ta nazwa była. No, także zawsze e, możecie wbić. E, pamiętajcie o programie Oryginalne Karty, więc jeżeli czegoś nie znajdziecie na sklepie Karczma Gier, tak, kto nie wie, w jednym z ostatnich odcinków e, o, w sensie z otwierania kart, o tym wspominałem. E, no po prostu jest to taki programik, żeby po prostu e, kupować oryginalne karty, a nie jakieś tam podróbki, nie? Więc jeżeli czegoś nie znajdziecie Na sklepie Karczma Gier. Możecie zawsze wbić na sklep, na stronkę oryginalne karty i tam będziecie mieli przekierowanie, znaczy przekierowanie. Inne sklepy, które też oczywiście sprzedają e, oryginalne karty, nie? Żebyście no po prostu no nie kupili jakiegoś babola, nie? Bo o, tutaj super tanio. Widziałem bardzo dużo filmików e, ze strony e, tam angielskiej, nie? Robili właśnie filmy e, o tym, że no po prostu no ktoś kupował na prezent dla kogoś karty, a tutaj wyszło, że no lipa, nie? Że to była straszna lipa, bo to były oczywiście podróbki, więc no na takiej stronie oryginalne karty możecie znaleźć sklepy, które oczywiście sprzedają wszystko oryginalne i no po prostu no nie kupicie niczego podrobionego, jakichś fałszywych kart, nie? Więc zbliżamy się, moi drodzy, do końca. Ja myślę, że w miarę, w miarę spoko te trafy dzisiaj były. Chociaż no mówię, no zawsze te trenerzy, nie? Trenerzy to są, kurczę, yy, najdroższe karty, jeśli chodzi o te yy, japońskie, nie? Także zostało nam sześć paków. Także jeszcze jest szansa na to, że coś trafimy, nie? Coś trafimy. Ale i tak ogólnie w miarę, w miarę spoko. Oj, tam coś chyba będzie. Tam coś chyba będzie. Coś tam chyba mi mignęło. W ogóle śmieszne to jest to, że właśnie o, mamy Illustration Rare, ale w ogóle co to jest? To jest ta preewolucja yy, tego, co wam mówiłem. Ale kurczę, ładna karta, ale taki art normalnie bez kitu. Tak, kurczę, ładnie to wygląda wszystko, nie? Tak trochę jakaś bajka ala taki kurczę dziwny, nie? Ale bardzo, bardzo ładna karta. Więc jeszcze coś tam się trafiło, moi drodzy. Dobra. Bardzo, bardzo ładna karta. On gdzieś tu był chyba nawet w miarę wysoko. Jest, Arctibax. Ale no nie, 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 nie. Cena nie jest jakaś super. Zresztą ceny pewnie Wam wyświetlam oczywiście podane, ale no pamiętajcie o tym, że no jak ktoś to ogląda, nie wiem, miesiąc, dwa po publikacji, to ceny mogą się oczywiście już zmienić, nie? Więc to też właśnie miejcie, miejcie na uwadze, jak oglądacie u kogoś, ktoś Wam podaje ceny, no to niektórych kart oczywiście cena może być inna, nie? Niż po prostu oglądacie w tym momencie, nie? Bo ktoś to nagrał parę miesięcy temu, a później oczywiście cena albo spadła, albo może wzrosła, nie? To nigdy nie wiadomo, <laughs> ale no miejcie to po prostu też na uwadze, jak właśnie podajemy ceny kart, nie? Czy to oglądacie mnie, czy kogoś innego, że po prostu no te ceny, cena może się po prostu zmienić, nie? No na tych kartach takich, wiecie, yy, lepszych, no to cena może wzrosnąć, nie? Ale no na takich komonach yy, czy innych kartach, no to oczywiście może spaść, nie? Ale kochani, no ja się bardzo, bardzo cieszę, że oczywiście no mam tutaj możliwość otwarcia po raz pierwszy na kanale kart japońskich. Może, może w przyszłości jeszcze sobie jakieś y, japońskie karty otworzymy. Myślę, że tak. Mam taką nadzieję. No ale zobaczymy, nie? Czy coś kiedyś trafimy takiego mega, mega wow. No tutaj nic. Zostały, kochani, dwa boostery. Dwa boostery, yy, jeśli chodzi o nasz ten dodatek Snow Hazard. Także tak jak Wam mówiłem na początku, yy, japońskie karty również możecie kupić na sklepie yy, Karczma Gier. Także zachęcam Was. Link macie w opisie. Yy, możecie właśnie tam japońskie karty również otrzymać. Także co, lecimy. Przedostatni boosterek i mamy jeszcze Slowkinga E X. Spoczko. Także no jeszcze, jeszcze coś tutaj możemy, kochani, trafić. Więc no w miarę, w miarę spoko. Nie wiem, tutaj jest chyba z siedem, osiem takich kart E X. W miarę, w miarę spoko. No tutaj tak na początku nie wiedziałem, czy to Slowking, czy to jakiś galariański, ale nie, no to Slowking, nie? Bo ta jego tutaj obwódka na szyi. Yy, dobra, więc to na boczek i kochani, ostatni yy, booster nasz tutaj yy, z dodatku Snow Hazard. Zobaczmy, czy będzie jeszcze coś fajnego w tym naszym ostatnim. Coś tam jest, ale nie wiem, czy to jest holo, <laughs> czy ten, po prostu widziałem, że się zaświeciło. Także kochani, ostatnią kartą jest holo. Także kochani, z mojej strony to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Po raz pierwszy japońskie karty otwierane na moim kanale, więc ja bardzo, bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że Wy też. Jeżeli podobał Wam się odcinek, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, dzwoneczek, żeby być na bieżąco. No a jeżeli byście chcieli zakupić taki booster box, to ja Was zachęcam do wbicia na sklep Karczma Gier z kodem rabatowym diltek. Macie pięć procent rabatu na wybrane produkty. Nie na wszystkie, ale zawsze możecie napisać maila z zapytaniem, czy na ten produkt jest kod rabatowy. Także z mojej strony to by było na tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Będą jeszcze w przyszłym tygodniu na pewno odcinki z otwierania kart. Także gorąco zachęcam do zasubskrybowania kanału. Widzimy się w następnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć.